Witam. Jestem znowu przy tej fotopułapce. Właściwie jeszcze mam parę metrów do niej, ale już widziałem tam świeże drzewo powalone. Nowe nadgryzienia na drzewa. Tamte drzewo <laughs> jak było, tak jest, ale wydaje mi się, że bardziej jest podgryzione. Kurde, niedługo, niedługo się przewróci. A drzewo parę metrów ma. O, tutaj świeże nadgryzienia i tu. Także buszują ostro. A tu jest, no chyba to świeże. I tu. O kurde. Ale tu to tak wrażenie, że ja bym to szturchnął, to to się złamie, ale zostawię. <laughs> Nie, to ino taka moja wyobraźnia, ale na pewno bym nie dał rady tego tak sobie szturchnąć. Zobaczymy. Miałem zrobić maskowanie tutaj, ale jest jak jest, nie chciało mi się. Ludzie nie są pewnie takimi złodziejami, nie? Dobra, zaraz podmienię kartę pamięci i zobaczę, co tam jest. Ponagrywali się chyba tutaj jacyś ludzie. A ze zwierząt to chyba była sarna. Zresztą jak będzie można coś wrzucić z tego, to wrzucę do tego filmu. Bo wiadomo, jak są ludzie, no to nie wolno udostępniać twarzy. Chyba że zamarzę i zobaczę, ale pewnie też sami są ciekaw tego. Chyba że mają tu gdzieś swoją fotopułapkę gdzieś jeszcze schowaną. O kurde. I pewnie ja będę nagrany. Ach, jeszcze muszę to kartę podmienić, ale widzę kolejne nadgryzienia. Tu. Ale tu to musi być wysoki. Znaczy na łapach stanął i se tu też zaczął gryźć. No niedługo te drzewa będą powalone. Dobra. Nie przedłużam i wciepuję, co tam jest.
A to jest fotopułapka, patrz. Patrz, a to fotopułapka.
Mhm. Mhm.
Taka jak twoja.
Tak.
No.
Zrobimy zdjęcie, fotopułapka. O. Ruszać nie będziemy panu.
Nie, panu nie ruszę, absolutnie.
Nie, nie, nie.
To by było chamstwo.
To by było chamstwo. No.
Że ktoś się tak nie bał tutaj zostawić.
No. No się nie spodziewał, że ktoś tu będzie tak łaził. Albo że nie zauważy.
To jak ja to zauważył, kule, to każdy by zauważył. Jak ja ślepy i to zauważył.
Możesz pomachać do fotopułapki, bo się nagra.
Tak?
No.
No też ja pomachamy.
No.
Panie Bobrze! <laughs>
No. Ktoś będzie miał radochę.
No.
Mhm. Wszystko się nagrywa.
Tam też, patrz tam. To też taki, nie?
Mhm. O, tam jest zwalony już.
No.
No. No jest fotopułapka. By od tyłu iść, się radzi zobaczyć, jaka to jest. Podobna jak moja.
No tak samo wygląda prawie.
No. No bo one...
Do drzewa przywiązane pasem, podparte gałęziami jakoś tak.
No. No.
No.
No. No.
Może to jest jakiś leśniczy?
Nie wiem. Może jakiś leśniczy. Może jakiś profesor, co...
Jakieś stowarzyszenie?
No. No, nie wiadomo co.
Myślę, że zwykły człowiek chyba nie.
Ale on to tu specjalnie powiesił, bo tu było gryzione.
No.
I że one znowu przyjdą i żeby te drzewa się obaliły.
A ktoś mi to jabłuszka przyniósł. No i co? Jabłuszka ktoś przyniósł bobrem. Kto chce pakaleka? Kto chce?
Behawiorysty trzeba. Czyli do...
Tak, no więc była u tego behawiorysty, więc tam troszeczkę jakichś uwag ma, ale generalnie on cały czas szczeka na ludzi, ten pies. Zjada swoje kupy.
No już?
Wyrwał się ze swoich szelek. W ostatniej chwili Anita go złapała. Mówi, wiesz, gdyby mi uciekł, to byśmy chyba do nocy, żebyśmy go szukały.
Poczekaj, kochanie,
A ja mówię, no to dobra.
Mhm.
chodź tutaj, coś mam jest, poczekaj Beata, mam
Mhm.
Dobra, dobra.
niespodziankę dla ciebie.
Masz?
No dziewczyny też chodźcie tutaj.
Grzybek. Znalazłeś grzybka?
Chodź, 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 poczekaj, poczekaj.
Cześć, cześć!
Cześć, chodź tutaj, zobacz, kucnij.
Tak.
Kucaj, wszyscy kucaj, Megi siad.
Kucnij!
Maja do mnie.
Da.
O matko.
Maja do mnie, siad, siad, siad.
A tam jest fotopułapka.
Tam jest fotopułapka. Teraz uwaga, wszyscy machamy do fotopułapki.
A to jest fotopułapka na bobry.
Na bobry.
Tak.
Dlatego tam są jabłuszka i tutaj są.
A mogę wysłać to zdjęcie?
No już się wszyscy rozpieszli, ale tu jest fotopułapka założona, bo tutaj są bobry, są dwa drzewa nadgryziono, nie dwa, bo tu następne, dwa, trzy, następne.
Tak.
No, dużo drzew jest nagryzionych i świeże, czyli te bobry są teraz świeże, świeże.
Chodź, Madziu.
Widać, że
Co?